Tu na lewo taka szklaneczka plastikowa. Dobra, włączymy ogrzewanie jakieś.
Idź do bakisty załóż.
Dziobowej.
Dziobowej.
Futerko.
To może właśnie nie zapomnę. Zrobić?
Zbuchtować, czyli zrobić, sklarować.
Sklarować. Jeszcze muszę sobie pracę bosmańską przypomnieć. Daj mi pan tą miseczkę. Załóż.
No złapał go.
A, Wysocka.
O tak, trzy, tak trzymaj.
Że co?
Woda się leje.
Woda się leje, a... Y,
Wiecie, że jeszcze południa nie ma?
To teraz możesz robić wszystko, co
i, no i dlatego pływam. Brakowało mi tylko czegoś. Jeszcze chwilę od, odpadamy w lewo.
Jeszcze, jeszcze kawałek, no ale, ale, ale patrz, jakie ładne brzegi są.
Jeszcze chwilę.
Pięknie.
No.
No.
A ty jakbyś, jak popłyniemy, zobaczysz.
Teraz wezmę. Ty tam jest wół, czy co?
No zobacz, jakie piękne skały, jak na Solinie jest ładnie. Coś pięknego, tak, dokładnie.
Że w domu siedzieć.
Coś pięknego.
Ale rozbierz się trochę, no nie bądź taka.
Radio się zepsuło.
Jeżeli co masz żurawia?
Jeszcze nie nabrał rady.
No ja dupa.
Jakbyś tu siedziała, to bym ci powiedział prawy fokasz od wybieraj. To jest o to. I musisz go wtedy o tu.